Siema, dzisiaj pierwszy filmik. Przedstawiamy się. Ja jestem Wolfer.
Poncio. Ja mam bułkę. Ja nie dam. Bo nie No, Ale dobra, polecam.
Dobra. I generalnie no. <laughs> Dobra, chłopie, przestać na 100 Na 100 subskrypcji.
Chyba fitness się nazywa. Promka w żabce. A, no dobra, no mów, mów.
Na 100 subskrypcji face reveal, okej?
No.
Okej?
A jakbyście nie widzieli, mam bułkę.
Ja z tobą nie strzelam, chłopie. Dobra. No i generalnie
Chyba.
Polecam.
No.
Tak, bułki najlepsze.
No.
Siema, dzisiaj wstawiamy pierwszy filmik i ogólnie po prostu się w pierwszym filmiku przedstawiamy. Ale nie mówimy imion, tylko ksywki. <laughs> Geju. Geju. <laughs> Twarz pokazałeś, debilu. Dobra, w sumie nie.
<laughs>
Dobra, face reveal będzie na 100 subskrypcji. Dobra, siema. Dzisiaj wstawiamy pierwszy filmik. Ja jestem